Dzień dobry. Takiego z osiemnastej godziny emisji, który takiego okrywania, tylko że ręki, który zapraszamy na Chorzowa. Takiego chodzi o to, że być takiego osiemnastej godziny emisji, takiego z jest lipiec, sierpień, wrzesień, październik oraz listopad i grudzień na antenie już tury. Zapraszamy na kawę już tury takiego i spółę, zaczynamy.
Zaczynam podprowadzenie, a dzisiaj głównym tematem aktualności.
Aktualności teraz także poranne. Od jutra nowy blok programów na antenie Telewizji Katowice. Start siódma trzydzieści.
Troszkę bardziej luźna forma. Będą też poranne aktualności, w których będą prezentowane te najważniejsze informacje z regionu, ale będą też informacje o pogodzie. Wszystko w formie takiego luźnego poranka.
Wszystko gotowe, można zaczynać.
Wejdzie w kadr.
Nowe poranne programy przez pięć dni w tygodniu od poniedziałku do piątku. Pierwsza emisja już jutro.
Na luzie Michałki chcemy naszych widzów wprowadzić w dobry humor. Wiadomo, różnie się układa, warto się rano po prostu uśmiechnąć i będziemy chcieli to spowodować, ale także sprzedać Państwu wszystkie najważniejsze informacje.
To na razie początek, z biegiem czasu forma może się zmieniać. Ma być różnorodnie i blisko widza.
Poranki będą nagrywane w studiu Telewizji Katowice, ale jesteśmy też otwarci na zaproszenia miast, miasteczek. Chętnie powitamy naszych widzów z wszystkich miejscowości, małych i dużych.
Nowości, ale nie tylko. Na antenie Telewizji Katowice także to, do czego widzowie zdążyli się już przyzwyczaić.
W naszych zamiarach są także filmy, reportaże z naszego regionu. Będziemy kontynuować już doskonale udające się czas z teatrem.
Teatr Śląski w Twoim domu to tylko jedna z propozycji, realizowana właśnie przez Telewizję Katowice i Teatr Śląski.
Najpiękniejszy i najśliczniejszy.
Telewizja Katowice już na nowej antenie T V P Regionalna, w telewizji, internecie i na telefonie komórkowym.
Telewizja Polska nabiera Nobla. Program nie tylko naszej historii, tradycji dzisiejszego, ale przed programem esnym.
Nowoczesność w nowej, większej odsłonie, bo nowy kanał to także programy produkowane w ośrodkach regionalnych Telewizji Polskiej, emitowane na antenie ogólnopolskiej. Łącznie to osiemnaście godzin emisji codziennie.
Telewizja Katowice, jak wszystkie inne telewizje świata, potrzebuje pieniędzy najbardziej na produkcję, bo to jest bardzo istotne, żebyśmy mieli swoją własną produkcję, którą moglibyśmy też sprzedawać i odstępować innym ośrodkom.
Ośrodkom regionalnym Telewizji Polskiej, które teraz są u siebie, ze swoim własnym programem.
Nowa ramówka, nowe programy, nowe wyzwania. Zapraszamy.
Jest też u siebie nowa program, nowy wyzwań. Zapraszamy takiego numer numer jeden, czy osiemnaście godzin emisji. Zapraszamy na spółkę, część druga, którego sprzedaż, sprzedaż. Zapraszam. Do zobaczenia. Hits, hints, hints. Pa, pa.